Hej, hej, jeżeli oglądasz to wideo, to na pewno znasz naszą tradycję coponiedziałkowych warsztatów na żywo o 18:30. Tak, będziemy kontynuować tą tradycję, ale na pewno w zmienionej formie. A zanim ją zmienimy, zapytamy Ciebie o zmiany. Zapytamy Ciebie o opinię na temat naszych warsztatów zeszłorocznych, na temat tego, w jakim formacie będą w przyszłym roku, na temat tego przede wszystkim, o jakiej godzinie będziemy je publikować i czy nadal będą w formacie na żywo. Zapytam jeszcze o kilka drobnych rzeczy, ale tych nie zdradzę. Zachęcam Cię do naszego newslettera oplotki.pl/newsletter. Oczywiście link też znajdziesz w komentarzu. Dlaczego? Ponieważ i teraz 2 stycznia i 9 stycznia robimy pauzę warsztatową. Oczywiście zaproszę Cię do oglądania powtórek. Mamy w zapasie dużo warsztatów nagranych, gotowych całego zeszłego roku, ale przez te dwa poniedziałki o 18:30, czyli w tej stałej porze naszych warsztatów, zaproszę Cię wyjątkowo nie do uważania na żywo, ale na żywo do wypełnienia ankiety. Jeżeli jeszcze jej nie masz, koniecznie klikaj do newslettera, będziemy ją wysyłać w najbliższe poniedziałki, po to, żeby zachęcić jak najwięcej osób do wypowiedzenia się na temat naszych bezpłatnych warsztatów. Zachęcam Cię, ponieważ na podstawie odpowiedzi na te pytania będziemy kalibrować nasze warsztaty na 2023 rok. A później zaproszę Cię do nowej ramówki. Szykujemy już dużo niespodzianek, ale na pewno dostosujemy je do Twoich potrzeb. Dlatego nie przegap szansy i wypowiedz się w naszej ankiecie. Do zobaczenia w 2023 roku podczas warsztatów rękodzieła na żywo. Do zobaczenia.